Dzisiaj w drodze do pracy. Nie dojechaliśmy do pracy, dojechaliśmy do lasu. Po wykopaniu kilku kapsli jest jakiś sygnał był i jest obrączka od gołębia. Idziemy dalej. Idziemy szlakiem partyzantów. Zobaczymy, co to dziś, czy coś w ogóle dziś wyjdzie partyzanckiego. Teraz był sygnał jakiś 81. Nie wiem, co to może być. Kawałek czegoś, ale są zdobienia takie. Dobra, idziemy dalej.
Tu jest jeszcze coś.
No, teraz taka część, ale tego tu dużo wychodzi, no takie wszystko w częściach ci zaraz pokażę. I takie, i to mu właśnie zdobienia, nie? O.
No.
I tego pełno takich odłamków, a to teraz całe wyszło. No.
Dopiero, no mi się tak wydaje, by to było jakieś, jak to kiedyś, że tu olej leciał, nie? Albo coś. Czy ten gdzieś tam.
Tak jak mówiłeś, to jest jakieś naczynie, nie? Bo tu są, znowu to jest. I to jest takie zdobione, nie? A tu była podstawka, to tak stała.
No, mówię, to było chyba z oleju albo z czegoś takie, wiesz, oliwiarki takie były kiedyś.
No. No.
Jak tu kosiarko czy czymś, to oliwiły se, żeby kosiło.
No, ale to jakie błoto tu jest.
No, mówię, a tam, mówię ci, wszedłem to w wodę, pierdolę, mówię, to nie będę po wodzie chodził, to dmuchę tam.
Pięknie dzisiaj, pięknie. Jakiś sygnał też piękny, 57, ale co to będzie, to zobaczymy. Dalej 57.
Jest monetka. Co to? 50 groszy współczesne. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Sygnał polmosowy 91, 92. Ale zobaczymy, czy to polmos, czy coś lepszego. Oraz 95. ID. Kółko mosiężne czy miedziane. Idziemy dalej. Sygnał 80 tym razem. Wykopane. I kulka muszkietowa. Oblana z kokili, a jeszcze nie obcięta. To wygląda, by tak została wystrzelona.
Dobrą lupę, nie?
Ja mam takie coś, słuchaj. A to co?
O kurwa.
Ale głęboko, kurwa, to dół.
A to jest jakiś ten haczyk taki, nie? Co do kopania czy coś.
A, to masz monetkę.
No nie wiem właśnie co to tego, no takie zacząłem czyścić, ale szczotecko trochę, ale i zeżarte strasznie, no.
Ale już jest takie zeżarte, nie?
Tu było tego, a to był jakiś hak, no.
A hak, kurde. Nie wiadomo co to.
No to chuj wie.
To trzeba wyczyścić i dopiero.
Coś tam takiego się tak, nie wiem, zabierać do plecaka.
Ja no, złom, nie? No ale jest moneta.
I coś tam się,
Partyzanci zgubili.
tak.
Teraz taka ozdoba jakaś wyskoczyła. Z lampy czy ze świecznika. No, zobacz takie.
O, nie? Jaka ładna. No to coś takiego, co ja tam znalazłem.
No, ale to, no, jakby kawałki, ale mogło być to całe, nie?
No. Mogło być, no. Ładne.
No.
No. No, kawałek metalu.
Złomu.
A sygnał 82. Kopiemy na żywo. Gdzieś jest, bo już milknie sygnał. No co jest z tym pointerem? Co to jest? Co to za kółeczko? O, zegarek. Środek zegarka. No to będzie trzeba szukać reszty koperty. Może złota, może srebrna. Dobra, szukam dalej. Ja mam klucz od partyzantów, Yeti. Jakiś partyzant zgubił.
A, no.
No, do domu nie wejdzie, kurwa.
Do domu nie wejdzie.
<laughs> Idziemy dalej tym szlakiem partyzantów i trafiliśmy na taką łąkę. Trzeba będzie ją obadać. Co tu wyjdzie?
A kolega chyba coś trafił, bo idzie. Chodź, moneta. PRL, nie?
Chyba. Bo teraźniejsza.
Nie, złotówka współczesna. Ale jakoś zajechano, kurde. Te PRL, kurde, lepiej wychodzą, nie?
No.
No. Kolega wykopał jakiś sygnał. 83 i moneta. A czy to za moneta? Chyba może jakaś stara, bo cieniutka. Dobra, wyczyścimy i za chwilę się włączymy. No, po wyczyszczeniu to medalik. Jakoś tam matki widać, nie wiem czy boskie, czy inne. Potem wrzucę zdjęcie. Znowu coś fajnego, ciekawego kolega woła. Pędzimy. A, jest raz moneta.
Ale mamy.
No, tyś tu trafił na żyłę złota, nie? To jest złotówka 49. Miedzionikiel, ja. Znaczy, teraz już na miedź, bez niklu. <laughs>
No.
Znowu jakieś znalezisko, tak? No widać, monetka, no. Ale znowu złotówka. Współczesna. Na myjnia będzie 2 złote współczesne i 1 PRL, nie?
No. Będzie normalnie. O, sobie nie zgubił.
I tak się idzie, idzie tą łąką i żadnego sygnału, kurwa, oprócz tego w telefonie. Tak. Jak będzie jakiś sygnał, to się włączy. Teraz takie jakieś znalezisko. Co to jest? Na tym polu. To chyba kawałek świecznika. To jakieś same takie błoto. Niby łąka się wydaje fajna, ale kurde, całe podmokłe. A tak jak się patrzy, to jest okej. Dobra, idziemy dalej.
Proszę? Nie? A coś fajnego wyszło, jo? No widzisz, kurde.
Bo myślałem, że puszka.
O kurwa. Ale strzał. No.
A myślałem, że puszka, kurwa.
No puszka, nie? Taki kurwa wysoki sygnał to srebro.
No tak samo było jak na puszkę. Już mówię, kurwa, już mi się znudziło, że na te puszki zbierasz tak.
Ja to są punce. Ja, ale kurde. No, to się spodziewał w lesie. No, na drodze, no.
No.
No ale pięknie, kurde. Trochę wyprostować i będzie. No, gratulacje.
No, dziękuję.
No.
No, pierwszy raz jakiś taki większy fant, kurwa, nie?
<laughs> Puszka.
No mówię ci, już przeszedłem, ale a, kopnę, kurwa.
<laughs> Jakaś panna tu była i zgubiła, kurde.
No, chyba tak. Leżała tu ją ktoś wmoczył.
I to po tym pięknym strzale kolegi to ja mam taki kluczyk od nakręcania zegarka. Będziemy szukać dalej srebra, złota i diamentów. Łączę się, jak to coś będzie takiego. No, jest monetka. 10 fenigów. Adolfinio. No.
To ta, co zgubiła ten pierścionek.
No, opierała się o drzewo. <laughs> Ty nie chciał zapłacić Niemiec 10 fenoli, kurde.
Tak. A ona nie.
<laughs> I zgubiła pierścień.
No.
Dzisiaj koniec poszukiwań. Zamiast do roboty to pojechali do lasu na wagary. <laughs>
I to też jest jakiś obrazek wtedy, co to?
A to było tam wtedy. I szlakiem partyzantów szli. I co znaleźli? Partyzanty pogubili butelki. To są moje fanty. I jakieś takie pierdółki, co widzieliście, ale Bogdan dzisiaj najwięcej nazbierał. 10 fenigów, dwa razy po złotówce. Tak. Pierścień fajny, srebrny, śrubokręt, to monetka to nie wiadomo co. Złotówka PRL 49, jakiś kaplerzyk i przypinka, serduszko. Tak. Najwięcej dzisiaj.